Witam, zapraszam do spaceru po lesie oraz zbierania ze mną grzybków w ten piękny dzień. Przyznam, że rezultat końcowy przeszedł wszelakie moje oczekiwania. W króciutkim filmie trwającym kilkanaście minut wybrałem najciekawsze momenty, żeby nie przynudzać. Na samym końcu podsumowanie. Także chodźmy do lasu. Dopiero co zaczęliśmy dzisiejszą przygodę z grzybobraniem. Nie zdążyłem jeszcze wejść do lasu. A tutaj proszę. Już mamy coś pierwszego. Tylko że tak. To są, to są grzyby, których nie do końca jestem pewien. A więc takich grzybów nigdy nie zbieramy, jeśli nie jesteśmy pewni. Jednakże proszę tutaj zobaczyć. Dość sporych rozmiarów prawdziwek. Zobaczymy, co z nim jest. Urywam, zostawiając korzeń. Ojej, niestety robaczywy. Ale zostawimy korzeń, że jakaś grzybnia się przyjmie. Także jakie tutaj widoczki mamy. Polaneczka. W takich miejscach również lubią bardzo grzyby rosnąć, ponieważ jest mokro. Kawałeczek niżej tutaj mieliśmy staw jakiś. Słoneczko, co prawda teraz schowane za chmurami. Jednakże są to miejsca sprzyjające grzybom. Kilka kroków dalej kurka. <clears throat> Co prawda sama. Jednakże proszę. Chcę wam pokazać, jak wygląda który grzyb z bliska. No i tak jak widać, na jednej polanie może rosnąć prawdziwek, za chwilę kurka, kawałek dalej może jakiś maślaczek. Kilka kroków dalej mamy tutaj kozaczka. Taki samotny sobie rośnie. Proszę zobaczyć. Piękny, zdrowy, super. Już mam nadzieję, że za momencik będę was mógł uraczyć dawką nie tylko pięknych widoków, ale również sporej ilości grzybów. No i proszę, nie trzeba było długo czekać. Pierwsze przepiękne okazy prawdziwek. Nie wiem, czy widać dokładnie, jaki on jest ogromny. Natomiast jest piękny. Kilka kroków dalej Kolejny, następny. Przepraszam, już do Was zwracam, musiałem wyłączyć internet, żeby nam tutaj nic nie pikało. Cały czas nie rozpraszało naszej uwagi, ponieważ jesteśmy w lesie, mamy poobcować z naturą. I tutaj trzeci. Piękny, zdrowiutki grzybek, delikatnie wygryziony przez jakąś wiewióreczkę, ślimaka lub coś innego. No więc w moim mniemaniu zapowiada się całkiem przyjemnie. Dosyć często grzybów nie widać na pierwszy rzut oka, także zbieranie ich wymaga cierpliwości. Jak w tym przypadku tutaj przykryty liśćmi. Także uważam, że grzybobranie jest to idealny sposób na, na wyciszenie się, na poukładanie sobie myśli z dnia codziennego. Sprzyja to wyciszeniu się wewnętrznym. O, tutaj mamy coś już zjedzonego. Jednakże z doświadczenia wiem, że tam, gdzie rośnie jeden prawdziwek, może wystąpić ich większa ilość, ponieważ są to, jeśli tak to się określa, grzyby stadne. O, i proszę. Tutaj mamy pięknego prawdziwka. Rozejrzyjmy się dalej. Albo może go zabierzmy od razu, żeby później go nie zostawić. Również piękny. Jak już wspominałem, na grzybobraniu no, trzeba mieć oczy szeroko otwarte, nie śpieszyć się. Kawałeczek po kawałeczku przeczesywać las. Tutaj jest, to jest jakaś gołąbeczka, ale w myśl zasady tego, czego nie jesteśmy pewni, nie zbieramy. O, a tutaj proszę, piękny prawdziwek. Kolejny.
Przepiękny, twardy. Postawimy go chwilowo obok jego kumpla. Szukamy dalej. Już tak dobrze idzie, to myślę, że powinno ich tutaj być więcej. Zwłaszcza, że dzisiejszej nocy popadało dość mocno, a zbliża się pełnia księżyca, więc ich powinno być sporo. Tutaj natomiast jest, hmm, nie pamiętam specjalistycznej nazwy, ale borowik czerwono, hmm, czerwono jakiś tam. On jest grzybem oczywiście nietrującym, zdrowym. Charakteryzuje się tym, że kiedy się odłamie kawałeczek, tutaj spróbuję łamać korzeń, albo o, najlepiej główkę, to jego barwa zaczyna się zmieniać. Ciemnieje, robi się niebiesko-zielona. Jest to grzyb jak najbardziej jadalny i pyszny. Jedyne co, podczas przyrządzania trzeba go dłużej gotować. Niektórzy gotują go dwukrotnie i wtedy już jest mięciutki. Ale szukajmy borowików klasycznych. O proszę. Kolejny piękny borowik. Aha, i obok niego ten, którego wcześniej znaleźliśmy. Prawda, zjedzony, ale my się zajmiemy tym przyjacielem. Wrzucamy do rodzinki i szukamy dalej. Tutaj mieliśmy to. O, ja już widzę następnego. Proszę bardzo, mam nadzieję, że wy też. Również piękny prawdziwek. O, a tutaj wyrasta drugi z niego. Maluteńki, idealny do marynowania. Ale się troszkę za mały. Gdyby rósł sam, pewnie bym go zostawił. Chociaż z drugiej strony moja babcia mi mówiła zawsze, że jak się grzyba już zobaczy, no to nie urośnie. Lepiej go zebrać. Ile w tym prawdy? Nie wiem. No to tutaj mamy idealnego prawdziwka do marynowania. Wracamy z powrotem na naszą kupkę.
I sprawdzamy dalej teren. Tutaj coś jest. Jednakże to gołąbka czerwona, której ja osobiście nie zbieram. Zbieram gołąbki zielone. I mamy coś malutkiego, ale tego również nie zbieram. Bardziej to przypomina hubę drzewną. Jakbym przeoczył jakiegoś grzyba, <laughs> to dajcie znać w komentarzu. A tutaj coś mamy? Nie. Było, ale gołąbki czerwone. Tutaj takie, prawdopodobnie są to dzikie kurki. Nie, maślaczki. Maślaczki. Jesteśmy przy sadzawce. Znaczy lepiej by było, gdyby tutaj ludzie się powstrzymali od wysypywania śmieci. Także z tego co widzę, są to dość stare butelki. Więc myślę, że one już trochę tutaj leżą. Jest pewnie kolejna wyprawa. Będzie nie na grzyby, ale w poszukiwaniu śmieci. To będzie wziąć siatkę, coś innego, no i je wyzbierać, bo po co coś takiego ma tutaj gnić. A tutaj, o proszę, jaki psikus. Nie wiem, czy widzicie, więc ja tutaj odsłonię. Tutaj jest grzyb, tu jest drzewo. A propos symbiozy natury. Proszę. Piękny. Pięknie ukryty. No więc tak, tak to wygląda. Kręcimy się tutaj kilka minut i już mamy kilka ładnych grzybków. Jednakże jeszcze nie wracamy, bo to początek naszej wyprawy. Szukamy dalej.
Muchomor już zjedzony. O nim będzie osobny odcinek. Będzie osobny odcinek, ponieważ jest on mylony bardzo często z kanią. Z pysznym, zdrowym grzybem, który idealnie smakuje, przynajmniej dla mnie, przyrządzony jak kotlet na patelni, w jajku i w bułce tartej. Jednakże ludzie, którzy nie do końca się znają, zbierają nie to, co powinni. O, i tutaj następny nam rośnie. Proszę bardzo. I tam kawałeczek dalej kolejny. Na kamerce go pewnie nie widać. Także ja go widzę. O, tutaj widzicie już też? Proszę, jak schowany spryciarz. Wracamy do naszej, naszej kubki. I proszę, kilka minut w jednym miejscu. Mamy tyle grzybków. Ludzie dość często popełniają ten błąd, że jak znajdą jednego grzyba, to myślą, że to już wszystko. Oczywiście mowa o prawdziwku, że to już wszystko i pora lecieć dalej. Jednakże nie. Grzyby wymagają cierpliwości. Dobrze. Ja myślę, że już ten kawałek sprawdziliśmy dokładnie. Zapakuję leśne zdobycze i lecimy dalej. Ale jeszcze wcześniej, a proszę, to co powiedziałem. Ludziom się wydaje, że wszystko sprawdzili i lecą dalej. A tutaj już, oj, ten jest troszkę zepsuty. Szkoda, że nie widziałem z drugiej strony, bym go zostawił. No ale cóż, kapelusz ma zdrowy. Popcina się to, co wygryzione i możemy go zabierać. Już wiem, jak się nazywa ten czerwony borowik. No nie będę ściemniał, że sobie przypomniałem. Sprawdziłem w międzyczasie na internecie. Nazywa się on borowik ceglastopory. Jest równie smaczny jak borowik pospolity. Wiem, że zbieram tylko zielone gołąbki, ale zbieram również fioletowe gołąbki. One są mm, również jadalne. O, o proszę. W trakcie tutaj nam się coś znalazło. Kolejny borowiczek.
Super. Tylko mam ogromną prośbę do ludzi, którzy, mm, którzy nie do końca się znają na grzybach. Żeby nigdy, ale to nigdy nie zbierać grzybów, których nie jesteśmy pewni na sto pięć procent. I zwłaszcza do takich grzybów należą mm, malutkie grzyby. Tutaj mam specjalnie takiego. To jest mały prawdziwek. Teraz go trochę obczyściłem w przerwie i wiadomo, że to jest prawdziwek. Jednakże jak wystawiał sam łepek z ziemi, to nie było to do końca takie jasne. No ja wiem, że to jest prawdziwek, ponieważ zbieram grzyby od przeszło trzydziestu lat i nie jest to żadna kwestia przechwalania się. Po prostu uwielbiałem to robić od najmłodszych lat. Jak rówieśnicy grali w piłkę, biegali, ja dużo czasu spędzałem w lesie. Oczywiście też grałem w piłkę i byłem normalnym nastolatkiem. Jednakże jestem tego pewien. O, tak jak tutaj. Sięgam go tylko dlatego, żeby wam pokazać, proszę, że to jest prawdziwek. Jednakże osobiście apeluję, że jeśli nie jesteście pewni, lepiej zostawić tego grzyba. Przynieść pół siatki mniej, pół wiaderka mniej, a żyć spokojnie i szczęśliwie, a przede wszystkim żyć. O, tutaj, jeśli się nie mylę, już sprawdzimy, to jest to grzyb często mylony z prawdziwkiem. A w rzeczywistości jest to szatan. Nie, nie, to jest borowik ceglastopory, ponieważ on ma charakterystyczną taką barwę, jak mu się coś zrobi. Tam też co malutkie, tam to zostawiamy. Tutaj w trakcie gołąbeczka, którą ja zbieram, jest delikatnie zielona, w środku jest fioletowa. Więc takie zbieram, czerwonych nie zbieram. Można sprawdzić, jest metoda, żeby sprawdzić, czy grzyb jest trujący, czy nie trujący. Jest ona coś niekonwencjonalna, jednakże e, ja robiłem to tak. Bierze się maluteńką cząstkę grzyba, odrywa się i dotyka się językiem. Nie zalecam jej, jednakże ja tak robiłem. Jeśli grzyb był gorzki, było czuć gorycz w ustach, od razu szedł do wyrzucenia. I oczywiście powtarzam, żeby nie połykać tego grzyba. Jest to tylko taki sposób do sprawdzenia. Tutaj mamy kolejnego. Proszę bardzo. Prawdziwka w trakcie nam chyba wyrósł jak spod ziemi, bo tam był nasz wcześniejszy, nasze wcześniejsze znalezisko. No i tutaj proszę. Mówiłem o niezbieraniu grzybów, jeśli się nie jest na sto pięć procent pewny.
Zamyśliłem się tymi malutkimi grzybami i zerwałem coś, co określiłem jako borowik ceglasto ceglasto przepraszam, ceglastopory. A to najzwyklej w świecie jest grzyb trujący. Jest to szatan. Borowik ceglastopory jest czerwony spod spodu. Pomarańczowy, czerwony, bardziej mniej, ale jest czerwony. Ten wygląda jak prawdziwek, natomiast jeśli się go przełamie, to przybiera barwę niebieską. Jest to oczywiście grzyb trujący, którego proszę nie zbierać. Tyle co schowałem kamerę, włączyłem nagrywanie, ale jak widać niepotrzebnie po kilku krokach. Proszę. Kolejne piękne okazy. Tu natomiast jest grzyb trujący, który w swojej początkowej fazie wzrostu łudząco przypomina prawdziwka. Także jak się bliżej przyjrzymy, mam kropki, które same w sobie wyglądają odstraszająco. Piękny. Hm. I kolejny. Tutaj chciałem Wam pokazać jeszcze jedną rodzinkę. Chodzę kilkanaście minut dopiero, a już mam praktycznie dwa pełne wiaderka. Proszę, jak to pięknie wygląda. A jakie to piękne uczucie, kiedy się je znajduje. Tam widzę kolejnego u góry, troszkę zjedzonego. Tam widzę następnego u góry.
Książkowy rydz. Piękny. Brązowy kapelusz. Grubsza noga, twarda niczym kamień. Ten tak samo. Piękny rydz. Ech, borowiki. Przepraszam, przed chwilą natknąłem się na mam grupkę rydzy, ale też w innym filmiku. Już niedługo będzie na nie sezon pełną parą. Także zapraszam wtedy do zbierania ze mną grzybów. Coś tam widzę na dole. Czy chce mi się tam iść? W tej stromej skarpie? Oczywiście, że tak. Jest to wyprawa na grzyby, a nie spacerek po parku. Która może drgać, ponieważ muszę się trzymać. O, no i proszę. Opłacało się schodzić. Proszę, jaki piękny. I tam kolejne dwa. Już je widzę stąd. Proszę. Proszę bardzo, tutaj. Tutaj. Bardzo często rosną duże grzyby w takich trudno dostępnych miejscach, ponieważ w większości ludziom nie chce się po nie schodzić. Bardzo spory. Piękny. I proszę, na sam koniec jeszcze coś. Tutaj wszedłem za maślaczkami. A tutaj na sam koniec grzyb gigant. O, proszę bardzo. Jaki ogromny. A, delikatnie spleśniały. W takim razie zostawimy go tutaj. Ale proszę zobaczyć, i takie okazy się znajdują. Podsumowując, w niespełna godzinę udało mi się znaleźć trzydzieści kilo świeżych grzybów. Miałem chodzić cztery pięć godzin.
Jednakże po niespełna godzinie musiałem wracać, ponieważ zaczęło mi brakować miejsca, wiaderek, do których mógłbym je zbierać. Także jak sami widzicie, na chwilę obecną mamy wysyp grzybów w polskich lasach.